Przemieściły się też pod scenę. Wszystkie ogromne flagi na tych dużych... Jeszcze dalej, jeszcze 10 metrów dalej. Jeszcze dalej przejdź, patrzysz w naszą stronę, jeszcze dalej. Przechodzimy, cały czas przechodzimy, przesuwamy się dalej. Ci, którzy są na tej ścieżce, przechodźcie dalej. To co, sprawdźmy jeszcze raz, ile jest nas wszystkich, ile jest tych biało-czerwonych sztandarów. Duma! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma! Bardzo się cieszymy w imieniu organizatorów, kombatantów, wszystkich organizatorów marszu, że udało nam się praktycznie wymknąć tej policyjnej prowokacji.
Przemieściły się też pod
Nie daliśmy się wciągnąć w ten policyjny kocioł. Udało nam się to samo, co w zeszłym roku. W zeszłym roku udało nam się wyprowadzić marsz z tego kotła, w który wprowadziła nas policja, a dziś udało nam się wyjść z kolejnego kotła. Jest nas siła, jest nas naprawdę ogromna siła. Nie są w stanie, cokolwiek by robili, nie są w stanie sprowokować nas do fizycznej konfrontacji. Pokażmy jeszcze raz, ile nas jest. Flagi biało-czerwone w górę! Niech to święto narodowe będzie wielką fiestą, wielką radością. Cieszmy się z naszej niepodległości.
Przechodzimy cały czas ścieżka, która jest pomiędzy końcem placu a trawnikiem. Przechodzimy cały czas w wasze prawo, ze sceny w lewo. Bardzo proszę, cały czas na plac wchodzą ludzie. Bardzo proszę, żeby wszyscy przechodzili dalej. Przechodzimy, przechodzimy, ścieżka przechodzi. Skrajnie na prawo, proszę.
Ci, co skrajniejsi, to jeszcze bardziej na prawo, bo widzę, że tutaj mało skrajnych jest. Mało. Że policja nie dała rady.
Myśleli, trochę gazu.
Z Honorowego Komitetu Poparcia Marszu Niepodległości. Wszyscy, którzy w tym całym zamieszaniu, w tym piekle, które próbowała zgotować nam policja, zgubili się, zapraszamy tutaj na scenę. Członkowie Honorowego Komitetu Poparcia Marszu Niepodległości proszeni są o wchodzenie na scenę. Grupy porządkowe marszu będą Państwa tutaj kierowały i wpuszczały na scenę. Członków Honorowego Komitetu Poparcia Marszu Niepodległości, ludzi naprawdę wielkiej odwagi. Pamiętajmy wszyscy, żeby poprzeć tak bardzo tożsamościową, patriotyczną inicjatywę, trzeba mieć bardzo dużo odwagi dzisiaj. Czasem trzeba wiele rzucić na szalę. Zapraszamy tu wszystkich, którzy są w Komitecie Honorowym Poparcia Marszu. Jeszcze raz brawa dla tych, którzy nas wspierają.
Przechodzimy na prawo, cały czas na prawo, na prawo w kierunku źródełka. Przechodzimy. Słuchajcie, nie wiem, czy jest tutaj z nami na przykład, widzę, że jest Przemyśl. Witamy Podkarpacie, witamy. A czy jest może z nami Lubelszczyzna? Jest, jest ich kilku. Fajnie. Podlasie. Jest Podlasie? Dobrze. Mazowsze? To Mazowsze na prawo. Najwięcej was jest. Dobrze, kolejna ziemia. Ziemia łódzka. Śląsk? O, Śląsk już dotarł do swoich flag chyba. Małopolska. Jest godna reprezentacja Małopolski. Opolszczyzna. Jest Opolskie. Jest. Dolny Śląsk. Jest z nami Dolny Śląsk. Lubuskie. Zachodniopomorskie. Cały czas ci sami krzyczą? Wielkopolska. A, centralnie. No tak. Kogo nie wymieniłem? Kujawsko-Pomorskie.
Pomorskie. No, głośni. Nie wiem, czy liczniejsi, czy głośniejsi. Dobrze, bo zaraz wyjdzie, że kogoś pominąłem. Warmińsko-Mazurskie, oczywiście! Oczywiście. Wszyscy? Wszechpolska? A nie, no jest jeszcze Wilno. Są Wilniucy. Są z nami Polacy z Ameryki Południowej. Są z różnych krajów. Ale cały czas wchodzimy. Słuchajcie, na prawo. Udrażniamy ścieżkę. Ścieżka... Jasne, jasne. Każdy, kto stoi na ścieżce i ma tego świadomość, przesuwa się w prawo. Przesuwa się w prawo. I to nie jest głupie, dlatego że w tamtą stronę stoją wasze autobusy. Na Torwarze stoją autobusy. Kto się przesunie w prawo, ten będzie miał szybciej do autobusu. Także polecam. Nie, nie wyganiam. Sprawdzamy, jak sytuacja logistyczna na placu na Rozdrożu. Jeśli tam już powoli się kończy, to za chwilę będziemy zaczynać.
Szanowni Państwo, w tak doniosłej chwili, w tak wybornym towarzystwie, w jakim tu jesteśmy, myślę, że godnie będzie, jeśli wszyscy znamy Rotę, prawda?
Słuchajcie, oklaski, bo Paula się trochę stresuje. Bardzo proszę. Zacznij, zacznij, bo najważniejsze to dobrze zacząć, a ja nie zacznę, dobre.
Do krwi ostatniej kropli z żył. Bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył. Krzyżacka zawierucha.